Czym różni się zamek czterotaktowy od dwutaktowego? Czterotaktowe wiatrówki, tak jak R R S czterysta czy czterysta dziesięć i wiele innych wiatrówek, tak jak te Artemisy, to jest czterotakt, czyli raz, dwa, trzy, cztery. Tak jak w starych sztucerach, e, starych sztucerach myśliwskich i tak to wygląda. To jest właśnie czterotakt, a tutaj mamy typowy dwutakt, czyli zamek biatlonistyczny, biatlon raz i dwa. Moim zdaniem jest to najlepsze przeładowanie, choć tak naprawdę jeżeli chodzi o czterotakt, w niczym on nie przeszkadza. Również bardzo fajnie ergonomicznie się e, przeładowuje i przypomina to, że tak powiem, powiem starsze sztucery i ma to też w sobie pewien urok. Dzięki, hej.